Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, witam was w kolejnym odcinku z Aiona. To jest taka seria, która, um, powiedzmy sobie szczerze, gdyby jakiś hardkorowy gracz siadł, stworzył nową postać, to pomiędzy moim jednym nagraniem odcinka a drugim nagraniem odcinka najprawdopodobniej dobiłby się do endgame'u. A ja e, stoję dalej w, nie wiem, to jest pierwszy, drugi świat jakby i, i obkminiam, jak działa sterowanie moją postacią, bo mm, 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 ma się to tempo i trzeba szanować swój czas gry. Więc Eee, jakby ze wszystkiego korzystamy w pełni, cieszymy się tą chwilą i ekscytujemy się momentem. Tak, tak. To jest dokładnie, właśnie dokładnie dlatego, to, to, to było tutaj wcześniej? Obóz uzdrowienia. Pierwszy raz to tutaj widzę. Okej. Nie widziałem tego wcześniej. Ominę szerokim łukiem, bo nie wiem, co to jest, a boję się nieznanych rzeczy. Tam jest coś żółtego, gdzie mamy biec do czegoś żółtego, więc... Um, co ja chciałem również powiedzieć? O, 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 o. <clears throat> W ogóle plan jest taki, żeby też z lisełkami w to pyknąć czasem, ale no już ląduj, okej. Więc yy, możliwe, że, że w pewnym momencie pojawią się tutaj ludzie, którzy będą bardziej ogarniali niż ja, bo yy, <laughs> kolejny problem, yy, kapnąłem się, jest taki, że ludzie piszą mi bardzo mądre rzeczy w komentarzach. Ja te rzeczy czytam i stwierdzam, o dokładnie muszę tak zrobić, o, o, to jest to, to jest to. Z tym, że ja komentarze czytam mm, bardzo często z telefonu, czasem tak e, przy kompie, ale zazwyczaj po wrzuceniu filmika. Filmiku. Mniej więcej tydzień później zabieram się za nagrywanie. Nie pamiętam już wtedy nic. Pamiętam, kurde, w komentarzach było coś, że mam coś zrobić ze skill, coś mam ten... Nie, a, nieważne, lecimy na żywioł, dam radę! I, i, i nie daję. Eee, dobra, co my tu mamy? Questy, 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 questy. Altgard. Haramel. My jesteśmy teraz mityczny potwór. Idziemy znaleźć mitycznego potwora, tak? Kampania to jest to coś, co mam sobie tam złapać. Złapmy te dwie rzeczy. Wojny jeszcze nie mam, zleceń również jeszcze nie posiadam. Ktoś mi też tłumaczył, na jakiej zasadzie to działa. Bardzo mu dziękuję. W tym momencie jak czytałem, to wydawało mi się to proste. Od tamtego momentu minęło trochę czasu. No to luknijmy, byjmy na to, co my tutaj mamy zrobić. Tu jest coś dla nas? Nie. Obserwatorium, ok. Tu chyba ostatnio nawet byliśmy, tak? Czy nie? Nie wiem, nieważne, nieważne.
Jedna z rzeczy to jest to, czego nie mogliśmy znaleźć. Ten tutaj, jakaś odbudowa impe... impetusium, nie wiem co to było. Nie mogliśmy gościa znaleźć, chociaż biegaliśmy w kółko. Może, może pójdziemy w tą stronę, może tym razem nam się uda. Update był, nawet pięć w międzyczasie, więc jeżeli to było zbudzone, to już zbudzone pewnie nie jest. A jeżeli nie było zbudzone, tylko ja jestem za głupi, żeby to znaleźć, to wciąż będę za głupi, żeby to znaleźć. Ale! Ale... Nie, nie, w tą, w tą, w tą, w tą, w tą, w tą. Zastanawiam mnie, dlaczego jest to takie zmęczenie, że nie mogę e, używać skrzydeł, jak podskoczę, one się raz użyją i, i teraz, o zobaczcie, o, o, o. Lecimy. Jest fajnie. Klimatyczna sprawa. Wow, ale zawiało, dobra. Tak, to już była chyba ta ściana, przez którą przejść się nie da. I to przez pewien czas jest szare, że nie mogę tego użyć ponownie. Ja kumam, jakbym wymęczył się do zera, ale że jest cooldown między jednym użyciem a drugim, to jest takie... Takie dość... Takie dość... No, to wyobraźcie sobie, że to funkcjonuje trochę jak sprint, nie? Sprintujecie i jesteście zdyszani, już dalej nie da rady. Odpoczniecie trochę i możecie biec dalej, nie? Mniej więcej tak to funkcjonuje, ale robicie sprint, nawet nie, nie zdążycie się zdyszeć, tylko przebiegniecie te dziesięć kroków, zatrzymujecie się, wymieniacie dwa słowa z kimś i chcecie robić sprint dalej, ale musicie odczekać piętnaście sekund czy dwadzieścia sekund, zanim zaczniecie znowu biec. I nie, tam, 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 tam. Przepraszam, czy ja przed chwilą zrobiłem e, tepesa, e, tepesza? Vlad Tepes, Tepesz, Tepesz, Tepes? Nabiłem się na pal, znaczy zblokowałem się na palu. Żelazo. Ej, mogę wyciągać z żelaza? Myślałem, że nie mogę. Że muszę z tych, tych już tam... A nie, bo to jest pozyskiwanie esencji, okej. Nie mogę kuć żelaza, tak jak wcześniej na tym poprzednim świecie. Mhm. No. I szczerze powiedziawszy, troszkę patrzę yy, z nadzieją w stronę lisełków, yy, które mi tutaj przybędą, mam nadzieję, z pomocą. Bo raz, ja dalej nie ogarniam serię, mam już od roku może? Pół roku? Jakoś tak by było. I nie ogarniam, więc to samo w sobie. Może ktoś będzie ogarniał za mnie. Ale, ale, co więcej, moje nieogarnianie to jest tylko jeden problem. Drugim problemem jest to, że progres jest tak wolny, że ja już nie mówię, że wy się nudzicie oglądając to, bo mam nadzieję, że nie, ale przydałoby się jakieś takie, jakaś odmiana. Jeżeli ktoś wie, co tutaj można robić, to możemy się zgadać i dobra, to dzisiaj idziemy, robimy to, jutro idziemy, robimy tamto. Zresztą muszę się z Ginny zgadać, nie wiem, czy Ginny jest na mnie wściekła teraz, czy nie, bo mam nadzieję, że tego nie ogląda.
Yy, bo yy, Ginny przybyła do Wrocławia na meetup. A ja miałem problemy ze swoim telefonkiem. Mój telefon... Zajebisty pokrowiec, nie? Podziękować Mateuszowi, który pokazał mi stronę, z której to można kupić. Eee, Kina przybyła... Tfu, Kina. Ginny przybyła na meetup. Kina zresztą też i Kina tutaj była. Ale Gina, Gina, Ginny, Ginny Sława przybyła na meetup i napisała mi es em es a, że dobra, jestem we Wrocku, możemy się spotkać jak chcesz. A ja wziąłem tego es em es a, zignorowałem, bo miałem problemy z telefonem. Skończyło się to na czystym resecie wszystkich danych i między innymi utracie numerów. I szybko numery poodzyskiwałem. Z większością osób, z tą większością osób, z, którym, z którą miałem kontakt na bieżąco, o tak to nazwę, w ten sposób. I z Kiną miałem kontakt na bieżąco, nie wiem, z Nemeczkiem tam, z ekipą, ogólnie e, bardzo szybko udało mi się część numerów odzyskać, ale nie wszystkie, a że miałem mnóstwo na głowie roboty, to stwierdziłem, że dobra, to ogarnę to, e, jak się mi czas trochę zluzuje, czyli z mojej perspektywy pojutrze. I, i Ginny do mnie pisze, ja patrzę z nieznanego numeru, a że dostawałem troszkę sporo es em esów z nieznanych numerów, nie wiem kto puścił mój numer w eter, ale zginie, będę musiał najprawdopodobniej zmienić numer telefonu, bo to wtedy różne dziwne es em esy, wieczorami, zazwyczaj wieczorową porą. E, więc stwierdziłem, coś się zacięło? Nie, nie zacięło się. E, stwierdziłem, że es em es a, że to jest to, to jest to, to, to jest to, co ja ignoruję, więc zignorowałem. Jeden es em es od Ginny, nie wiem, może dwa. Ginny uznała, że ją ignoruję, więc przestała do mnie pisać. I zobaczyłem ją, wrzutę u niej na kanale, że jest na, meeta- na meetupie. I tak próbuję znaleźć numer telefonu do niej, patrzę, nie mam. Kurde, co? Ginny mnie nie poinformowała, że przybywa do Wrocławia, nie chciała wyjść na piwo, no come on, nie? O co, o co chodzi? Więc, więc, więc... Piszę do niej na Facebooku, czy to nie ona przypadkiem do mnie pisała, bo tak mi się coś skojarzyło, że to mogła być ona jednak, nie? A Ginny, no tak, no ale myślałam, że mnie hejtujesz, więc, znaczy hejtujesz, że mnie ignorujesz, więc e, hejt i, i, i nie piszę do ciebie więcej. Aha, okej, sorry. No, więc, a my z Ginny mieliśmy nagrywać to coś, z tym, że nie możemy się z Ginny dograć czasowo. Ostatnio jak próbowałem nawet z Ginny dograć, jako taką, to skończyło się na tym, że ona była kompletnie padnięta po robocie i nie miała siły siąść ze mną nagrywać, więc stwierdziłem, dobra, idź spać, nie? Nagram sam i od tego czasu nagrywam sam. To był ten pierwszy odcinek po tym, jak nagrywaliśmy z Ginny, że, że e, Aion się jednak pojawił, ale bez Ginny. A tym razem, e, e, tym razem, do tej pory jest tak samo. Lecimy bez Ginny, bo nie mam czasu z nią się dograć. Najgorsze jest to, że prawdopodobnie moglibyśmy się nawet zgadać i nagrać coś razem, z tym, że to wymaga komunikacji, a u mnie z komunikacją jest cienko. W ogóle jak wracam do domu i stwierdzam, dobra, mam te dwie godzinki, żeby nagrać, to jak odpalę Facebooka i zacznę pisać do ludzi, kto ma czas, To zazwyczaj e, mijają mi te dwie godziny na nagrywanie, na gadanie z ludźmi, którzy czasu nie mają, żeby ze mną coś nagrać, ale żeby pogadać, to owszem, chwilka się znajdzie i z tych pięciu minut na Facebooku robią się dwie godziny. Więc równie dobrze moglibyśmy coś nagrać, ale dobra, dla drugiej osoby ja rozumiem, że nie, nie każdy wygląda cały czas perfekt. Dobra, z, z tym ryjem to ja się mogę nabijać, bo ja nigdy nie wyglądam perfekt, ale okej. Że dziewczyna musi sobie zrobić makijaż i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, wyciągnąć sprzęt, nie wiem, wyjść z piżamy, czy coś. Pidżamy, niektórzy pidżama mówią, nie wiem dlaczego, ale okej, pidżamy. I tych czynników wpływających na to, czy mogę teraz nagrywać, czy nie, jest sporo, więc to jest też dla niektórych z pół godziny przygotowywania. Dla mnie to jest, wszedłem do domu, jestem spocony, śmierdzący, tak jak na przykład teraz. Wiem, że mam do momentu, aż nie położę się dzisiaj spać, czas na nagranie wszystkich filmików do końca tygodnia. No i walnąłem z marszu Duke Nukema, walnąłem Marvel Heroes i teraz lecę. Uuu, coś nowego? Nie, nie wiem co to jest. E, co? Mogę to zaatakować? Nie, nie wiem, okej, nieważne. <clears throat> Marvel Heroes i teraz lecę za Jonem i będę leciał pewnie jeszcze z jednym filmikiem, jak nie z dwoma. I to nie stanowi dla mnie problemu, bo nikt w tym momencie, jeżeli wystarczy, że przypłucę, ps, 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 przypłucę swojego ryja i się nie świecę. E... Hello? Ale, ale posuwasz, panie. Arialka, pozdrawiamy Arialkę w tym miejscu. Arialko, suniesz. Suniesz, maleńka! E... <clears throat> O czym to ja mówiłem? Że ha, że jeżeli się nie świecę do kamery, to już jest sukces i, i, i większość osób nie zwróci uwagi. W tym, że na przykład wybyłem z domu bez ciuchów na zmianę i jestem trzeci dzień w tej samej koszulce, jest makabrycznie przepocona i śmierdzę strasznie, ale jest, jest Guinness, więc jest... Nikt, nikt się do mnie nie przyczepi, że śmierdzę przez, przez aparat, nie? Znaczy, czy ja lecę w złą stronę? Tak, ja lecę w złą stronę oczywiście, bo po co? Po co lecieć w dobrą stronę? Dobrze, że się rychło w czas obejrzałem. <sighs> Wioska Susu, susełków. Więc, więc. W pełni rozumiem, dlaczego dla kogoś może to być jakiś problem, żeby tak z marszu siąść i nagrywać. Zresztą ostatnio nawet z lisołami próbowałem nagrywać. Wszedłem, okazało się, że mam godzinę na nagrywanie. To jest przy sprężeniu się dwa odcinki nagrane. Dwa razy po trzydzieści minut, nie zdążę tego zmontować i puścić w eksport, ale nagram, więc następnym razem jak wrócę, będę miał na przykład pół godziny, to siądę, zmontuję i pójdzie! I jeden z lisełków, nie będę mówił, który był online na lise, lisełowni. I się pytam, dobra, to jak masz czas, chciałeś, żebyśmy coś nagrali, to siadamy i nagrywamy. Nie, nie, no teraz nie, głośno u mnie w ogóle, faktycznie było głośno, jakaś muzyka, pies czekał, coś tam, brat jego chyba hałasował, czy coś w ten klimat. I nie udało nam się nagrać, więc siadłem, nagrałem Trowa sam, nie? Ale próba przekonania go, bo koniecznie chciałem, żeby wreszcie któryś z lisełków e, siadł ze mną i nagrał cokolwiek, żeby nie było, że rzucam puste słowa na wiatr, a później nie ma, a jak nie było filmów z lisełami, tak nie ma filmów z lisełami, to chciałem wymusić wręcz to nagrywanie.
I, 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 i nie udało mi się, więc zmarnowałem piętnaście minut, nagrałem później tylko właśnie Trowa i, i było. Był, był Trove, był Trove. Yeah. Dobra. Bo tak gadam i gadam, mam nadzieję, że jest fajnie, że porozmawialiśmy sobie trochę, wyjaśniliśmy sobie parę spraw, od serca jedziemy i jest, jest miła atmosfera. Yy, dziś w dzisiejszym odcinku prawdopodobnie już nic zrobić nie, nie zdołam, ale kieruję się w stronę purpurowego Amfisa i purpurowego Amfisa i w stronę yy, serca impe coś tam. Impe coś tam. A teraz zbieram coś, co wygląda jak ananas, z tym, że wygląda jak kiwi na, na, po, po zdjęciu. Chodźcie tu, purpurowe, e, tak, amfis purpurowy, mam zabić, trzy sztuki. To może nawet to zdołam zrobić. Jeszcze porozmawiać z Gulkalala. To jest prawdopodobnie to, czego nie mogłem znaleźć. I jeszcze jest mityczny potwór. Wezwij potwora, który pojawia się, gdy palisz kadzidło w kadzilnicach i zabij go. Nie wiem, w którym to jest miejscu, muszę tego poszukać. Eee, bo to jest prawdopodobnie w jakimś takim głupim, łatwo dostępnym miejscu, a ja to zignorowałem, bo w sumie czemu by inaczej, czemu by nie? Skoro mogę coś zignorować i udawać głupa, no to... Tak samo jak wtedy biegałem przez pół odcinka wokół jakiegoś moba, którego miałem ubić, nie mogłem go zlokalizować i nie mogłem go zabić, bo nie wiedziałem, że on jest koło mnie. Po prostu był inaczej. Nie! Dobra. Prawie, prawie zużyłem się z odłamków mocy, na szczęście żadnego takiego nie miałem. I to jest gorsze niż to, co ja mam, czyli skończyły mi się miejsca w plecaku. Kto by się przejmował, to jest norma, cały czas mi się kończą miejsca w plecaku. Jakoś, jakoś to na mnie wrażenia nie zrobiło, że nie mam miejsc w plecaku, naprawdę, nie, nie, nie. Dopóki nie zrobię tych questów yy, z, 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 z kamieniami mocy, gdzie tam trzy na dziesięć, sześć na dziesięć, jeden na dziesięć, no. Dopóki nie zrobię tych questów, to nie będę miał... O, te mam zrobione. To sobie nawet odpalę, a drugi? Ten drugi również mam zrobiony, dobra. Będę się musiał kopnąć. To... A, spadać mi te jadowite amfisy. Yy, zamiana Lakutu i handel Lakutu. Okej. Hmm. To może w następnym odcinku. Ku uciesze gawiedzi. Karate i, i, i Kid. No, jak go zabiłem, to wydropił mi miecz. Miecz karate i Kida. Co w ogóle uznałem za bardzo fajne rzecz. Nie wiem, czy to nie było na nagraniu? Chyba to było na nagraniu. To było wtedy, kiedy robiłem cały tydzień chyba. Czy cały miesiąc? Nie wiem. Prawdopodobnie to był tydzień z... z, z.
Aionem. Jadowity amfis. Nie, jadowity amfis mnie nie interesuje. Kompletnie nie! Dajcie mi e, purpurowe amfisy. Tak? Nie, amfisy purpurowe. Tak, w tej kolejności słowa użyte. Winny być. Muszę w ogóle... Wielokrotnie już na filmikach wspominałem o Lisim Piekle, że nie wiem, kto to jest i wreszcie ktoś mnie zmusił, żebym siadł i tym razem nie pokazał mi zdjęć w Google, jak ta dziewczyna wygląda, tylko puścił jej filmiki. No i uznaję, że, że nawet, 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 nawet przypadło mi do gustu to, co ona robi. Nie, nie będę jakimś tam może wielkim fanem, bo nie oglądam w ogóle polskiego YouTube'a. No leć! Leć, Dany Derpido, leć! I jeden patent, który mi się mega spodobał z tego, co ona robi, to jest winny list i niewinny list, czyli winny list w momencie jak pije i nie, niewinny list to w momencie jak jest trzeźwa. To uznałem, że zarąbiasta gra słów i w ogóle, w ogóle, w ogóle, w ogóle szacun za pomysł. Podoba mi się to. Podoba mi się to, co robisz, dziewczyna. I stwierdziłem, że powinienem z winnym lisem stosować niektóre pomysły u siebie. Znaczy jako, jako cytat, wiadomo, że kradnę ten pomysł od niej, to nie to, że jestem tak wybitnie pełnosprytny, że wymyślam tak ciekawe rzeczy. Nie, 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 nie. Ja to zajumałem. Zajumałem ja to. Ale jako, że poczuwam się do lisełowania, to poczuwam się, że może nie mam prawo to kraść, ale że, że to nie będzie brzmiało tak tragicznie, jak będę gadał o, o, o winnym lisie. Nie wiem w tym momencie, o czym mówiłem, bo chciałem do czegoś nawiązać. Czy ja mam tam dalej się przedostać? Nie, tędy pójdzie. Nie! Aha, myślałem, że spadam. Ja spadam. Nie, upadam, tak to było. Wciąż upadam. A, co do winnego lista, nie wiem, dalej nie wiem, co chciałem powiedzieć, ale w ogóle stwierdziłem, że może by zrobić znowu serię drunkplayową jakąś. Nie wiem, czy ktoś pamięta serię z wybitnie nieudanej gry, na którą bardzo liczyłem, do momentu aż nie, nie zagrałem znowu, miejsce, w którym budzą się ptaki. Okej. A te obudzone ptaki to co? Niby co? E, miałem serię z wybitnie nieudanej gry, na którą bardzo liczyłem i którą się bardzo rozczarowałem. Gra zwała się... E, coś z ptakami miała w nazwie. Coś tam chicken? Robo chicken? Nie, Robo chicken to było coś innego. Coś tam birds? Nie. Taka gierka, gdzie się... Nie Angry Birds. Gdzie się biegło takim klonem Arnolda Schwarzeneggera i, i strzelało się do... Wro... Nie, nie Arnolda Schwarzeneggera, tylko... Ym... Jak ten drugi się zwie? <laughs> Rocky, Balboa, tam inny Rambo. Jak się to zwało? Come on!
Rocket Bird, Rocket Birds chyba. I e, na serię bardzo liczyłem, a okazała się gra ledwo, ledwo grywalna, tak bardzo niegrywalna. I pomyślałem sobie, że, że zmuszę się, siądę i przejdę wszystkie plansze z zagryzionymi zębami, popijając piwo. A że ja po jednym piwie latam, więc to była seria Drunk Play. Otwierałem piwo, zaczynałem grać, pod koniec odcinka już byłem... I nie mówię, że z Aiona będę robił serię Drunk Playa, bo to nie, nie, nie o to chodzi, żebym się <laughs> na Aionie, która jest bardzo przyjemną grą, upijał. Tylko wybiorę jakąś grę, która jest prosta, ale denerwująco irytująca, albo wymaga, nie wiem, yy, ogromnej powtarzalności, że się gra i robi się to samo przez bardzo, bardzo, bardzo długi czas. Lecą tutaj. Lecą oni. Więc yy, siądę i zrobię serię Drunk Playa. Znaczy, w tym momencie nie wiem, dlaczego pomyślałem o Trowie, który jest bardzo sympatyczny, bardzo fajną grą jest, ale na przykład farmienie tych klocków potrzebnych do późniejszego robienia czegoś jest zajęciem czasochłonnym i mega farmerskim.
Przebieg
Więc! Czy ja muszę coś z niego podnieść? Mam nadzieję, że nie. Tak, nie muszę nic podnieść. Jest! I w tym momencie tak mi się skojarzy, w tym momencie parę momentów temu skojarzyło mi się, że mógłbym po prostu siąść i zrobić serię Drunk Playa. Podczas nagrania siedziałbym, nie robiłbym nic, ale absolutnie nic, poza rozwalaniem i podnoszeniem klocków na planszy, yy, piciem yy, niskoprocentowych napoi, po których jestem mocno ubzdręgolony i gadając różne dziwne rzeczy na temat życia i świata. Takie wiecie, rozmowy nocne Polaków, przemyślenia pijanego Wizza. Więc, więc w tym momencie mogę zakończyć ten odcinek, bo właśnie zabiję trzeciego purpurowego amfisa, albo inaczej e, amfisa purpurowego. E, na perinerk. Na perinerku! Na perinerku! Na perinerk jest e, za mną? Czyżby jednak? Mieliśmy go. Wróćmy do naperinerka i przy naperinerku, ale zakończymy ten odcinek. Biegnij! I może schowaj broń. Czy tu jest coś fajnego z dropu dla nas? Widzicie? Szpon. Zostawilibyśmy szpona, którego podnieść nie możemy, bo nie mamy miejsca w plecaku. Jakoś, jakoś nikogo to nie powinno dziwić po tym, jak e, widział przynajmniej kilka odcinków z różnych gier u mnie. Właściwie powinienem e, robić serię e, Burdel w bagach. Burdel bag! Noc w, w burdel bagu, tak? E, taka płyta, zresztą bardzo fajna. Noc w Burger Barze? Tak się zwała? Ta porąbana noc. Porąbane sny. Okej. Mam dostarczyć narzędzia do jakiegoś gościa, który jest tam.
Tak? Tutaj? Tutaj? A to dla odmiany po napisach dziękuję wam za uwagę, hej! Panie, bo dobiliśmy prawie do trzydziestu, trzydziestu minut, czyli tak jak lubię odcinki, że, że prawie, prawie skończyło mi się miejsce na nagranie. Z tym, że nie skończyło mi się, nie było cięcia i muszę tego montować. Za bardzo. To znaczy i tak muszę wejść do, do premiera i tam kliknąć trzy razy. Oh, lecisz, Denderpito, lecisz i nie przejmujesz się ptakulcami. Nic nie mówię, ale dostałem z kulki. Ptakulce we mnie rzucają jajami. <laughs> Ale jaja. Uchylasz się od umiejętności atak kolców o dużym zasięgu użytej przez postać purpurowy Amfis. Okej, ale to i tak jest pikuś w porównaniu do stwierdzenia e, oddalam to pytanie. I na to poszedł mój hajs. Na to poszedł hajs podatnika. Czujecie to? Oddalam to pytanie. Rozumiem, jakby ktoś zrobił takie coś, wrzucił na YouTube i byłaby z tego beka. Okej. No, nie, nie takie rzeczy się działy, nie? Fa-, fa-, fajnie, że ludzie coś robią, pośmiejemy się, a, i, i w ogóle mamy łaskotki, więc wszyscy są zadowoleni. <laughs> Ale kurde, zapłacić komuś za zrobienie czegoś takiego w oficjal. Tu, to jest to porównanie. Dla policji w Lizbonie zrobiono ten filmik, żeby nie przechodzić po pasach. Ten, niby reklama nieistniejącego domu pogrzebowego. Zarąbiasta jest! Kontra oddalam to pytanie, nie? Gdybym ja za tym stał, to wstyd by mi się było podpisać. No chyba, że zrobiłbym to jako tragedię dla beki i bym później polewał, że ha, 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 widzicie, frajerzy mi za to zapłacili. I lałbym z tego, że ktoś mi zapłacił za taki shit. To wtedy, wtedy bym się do tego przyznał oficjalnie, że, że ja za tym stoję. Tak, dla jaj, dla beki. A już myślałem, że koleś ma podwójny młotek, a tak się złożyli, że... Nie wiem, czy widzieliście to ułamek sekundy temu, ale trzonki się złożyły razem i tylko były podwójne młotki. <laughs> Okej. Ciekawe, inter- interesting. Czarna chmura. Chłopie, jak, jak to jest czarna chmura, to tak... Zmień dietę. Kwaśny płyn z robaka. Przeczytałem za pierwszym razem korwinistyczny płyn z robaka i tak. Przerobili księdza robaka na płyn? Kamień szlachetniejący broń. A, sprzedaj! Co mnie to? Mm, to, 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 to. Tak, okej. I poziom, nowa misja. Jak ci mogę pomóc? Aha, to jest do wzięcia. Akceptuj. Tada!